I siemka widzowie, i na tym odcinku będziemy znowu nagrywać, albo i nie znowu, będziemy nagrywać super voice chat serwer, gdzie możemy rozmawiać z, z ludźmi i mam nadzieję, że to będzie bardzo fajne. Ja w ogóle e, przed chwilą to nagrywałam. A ja sobie zmienię teraz serwer, bo teraz przed chwilą to nagrywałam, bo mi się to bardzo spodobało, bo znalazłem już dwójkę, trójkę ludzi, którzy byli, którzy byli dla mnie bardzo mili, niektórzy nawet zasubskrybowali mnie. Nawet nic nie zdążyłam zrobić. Ehm, <laughs> jedna dziewczyna powiedziała, że mam słodki głos i najpierw myślała, że ja po prostu mam taki ustawiony, a naprawdę ja mam taki, a albo ja tak mówię normalnie. Albo mogę takim bardziej słodziutkim mówić, albo takim bardziej dla małych <laughs> dzieci. Więc mam nadzieję, że wam się to spodoba i dzisiaj właśnie może będziemy takim mówić. Um, e, a, bo jest pełny. Mogę to ułożyć, chociaż jest pełny. Ja nie mogę, jak to jest... Poczekajcie. Jak to jest w ogóle możliwe? Przecież to jest, przecież to jest nierealne. <laughs> Dziewczynom, proszę, błagam. Co tam w ogóle się dzieje? O. Tam było czternaście Poland.
SuperWinka Smile.
Czemu on... Czemu mówi męskim głosem, a tam była dziewczyna? Boję się <laughs> tych ludzi. Co się tu dzieje w ogóle? A tak, a co tam? Koment, okej, ale ta dziewczyna chyba mi nic nie powie, więc sobie po prostu już stąd wychodzimy. Um, ja w ogóle mam tutaj jakieś rzeczy. Kici, kici.
Idziemy w Hello Kitty, bo lubię mówić hello twojej Kitty.
Ona miała tą, tą, tą do włosów, więc ona by mogła mi od razu jakąś zrobić tą. E, zrobić, e, nie wiem, jakąś fryzurę, bo już takie miałam. I...
Siema.
Hej.
Ile ty masz niby lat, że ty jesteś na tej platformie? Wiesz, że to plus piętnaście jest.
On powiedział chyba, że włosy jest od plus piętnaście, a to jest nieracja, bo jest od trzynastu lat. Nie słyszałam. To jest, to jest właśnie to jest trzynaście lat roku życia, ale po prostu wiem, że mam jedenaście. Bo po prostu ja nie mogę. Mam nadzieję, że jakaś teraz... Boję się. Może nie.
Ej, patrz, narysuję ci coś.
Hej. Hejka.
Narysuję ci coś, patrz.
Hejo!
Patrz, to będzie ładne.
Super Winka. Ej, Zuzia. Ej, mam pytanie do ciebie.
No.
Czy zrobiliśmy do na serwer dla dziesięciolatków?
No.
<laughs> Serwer ma na, test patologii, proszę, ma napisane.
Bo wiesz co?
No.
No, wiem, widziałam, ale
Nie, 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 proszę nie.
pomaluję cię.
Ej, czy wiesz, co to przedstawia?
O! Czekaj jeszcze raz, bo brzydko.
<laughs>
Czy wiesz, co to jest?
O! Teraz ładnie.
No teraz ładnie, no po prostu przepięknie jestem pomalowana.
Nie, rysowała.
Fashion model. A gdzie tutaj można...
Bo ja nie chcę koloru zmieniać. Czy można rozpoznać, co to jest, tak?
Nie. To się rysuje inaczej. Rysujesz kulkę, pień, podłużne drzewo, pień, kulkę i pień.
Dobra, ja robię po swojemu.
No to wygląda jak grzyby.
Czemu ja nie mam twarzy? O co tu chodzi?
Jak kto woli, interpretuje się na
Mam headless.
A ja chcę coś kupić, ale nie wiem co.
swój sposób, nie?
Ja chyba stąd wyjdę, bo tam nie wiem, co tam było.
Siema, Knur.
Ja wychodzę, nie chcę z takim ty, ktośem być. Ja chcę z jakąś...
Możesz wysłać?
Oj.
Dowód? No dobra, to czekaj.
Co tam się dzieje? Dobra, a mogę się zresetować w ogóle? Mogę. I chyba fryzury też nie będę miała, prawda? Nie będę miała. <laughs> Znowu z tymi ktośkami. Z ktośkami. No. Ps. To był chłopak z... Co to, co tam w ogóle się dzieje? Ja jej nic nie zrobiłam.
O, kura.
Nie. Co, co to, czemu mam to wszystko różowe? Boję się. O, już nie. Uff. Zero pozostałe punkty? Co to, co to znaczy? Jakie punkty? Ja chyba stąd wyjdę i chcę jakieś, jakiś nowy serwer jakiś znaleźć. Mogę tu dołączyć? Nie, jak myślałam. Mam nadzieję, że tu będą jacyś normalni ludzie. Bo wtedy z Wicką na, na innym odcinku byłam z Wicką i ona <laughs> była jedyna, znaczy nie jedyna normalna, bo tam, tam byli bardzo mili ludzie.
Siema.
Hej.
Kolega mi zrobiło? Chodź, chodź.
Idę. <laughs> Widzę.
Ty nie, nie pomogę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, do widzenia. Ja sobie może pójdę.
Co?
O, no. Ja czasami chcę zrobić taki głos, taki trochę...
Kiedy włączyłem mikrofon?
Włączyłam.
Mhm, to masz tak.
Nieważne. <laughs> Nieważne.
Patrz, patrz, narysuję ci coś. Okej?
Mm. Mhm.
Czy dobry kolor wybrać?
<gasps> Serduszko.
Kurde, nie tak.
<laughs> Serduszko. Nie wiem, co ja mam powiedzieć.
Ładne?
Tak. Ja czasami chcę powiedzieć taki trochę dorosłym głosem, a ja nie umiem.
No okej. A ten co się nazywa? Jak go obudzić? Pomyśl. Nie jest nawet S cztery?
<laughs> Obu- obudziłam go.
Nie żyje, żyje.
A ty ile masz lat?
Oj, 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 za mało.
Um, okej. <laughs> Okay. A, nie, proszę, nie. Ty, sowanko. A ty to kto? Ktośku, ktoś się, ktoś się. No, ta Amelcia też jest bardzo miła. Lubię placki.
Ale ty masz na serio? Kurde.
Co, co to?
No wow, co wiesz?
Ten Tosiek na pewno by powiedział jakieś brzydkie słowo, więc... Mogę mówić głosem babci? Ja nie chcę. Ja byłam już u babci. Podziękuję, podziękuję.
Tylko się zawstydziłam. Hello. Ja też. SuperWinka, o co chodzi z tą koszulką? No to nie dla mnie.
Nie chcę z nim być. Nie chcę być z nim w jednym domu. <laughs> Nie chcę. Po prostu nie chcę. I tyle. Mm. Myślałam, że to będą jacyś um, fajni ludzie, ale widzę, że... Nie wiem, nie wiem. Niestandardowy. Tutaj przed chwilą byłam.
Tam było czterdzieści osiem na pięćdziesiąt, więc na pewno mogę tam dołączyć. I <laughs> dołączyłam. E, zobaczmy. Ja tutaj byłam. Nie, ja tu byłam, bo byłam, gdzie to był Michel. Ej, widzowie, na tym serwerze byłam na tamtym odcinku. Pianka jakaś. Pianka. Leosia. Boję się tam być. Tam jest jak na Halloween jakiś. Też wychodzę. Do widzenia. Do widzenia. Sobie.
SuperWinka Smile. Okej.
Oni po jakiemu rozmawiałam?
Lol.
Po polsku? Czy po... Czy po angielsku? O, Poland.
Halo?
Hej.
No hej.
Jak tam?
Dobrze od ciebie.
U mnie tak samo.
Ej.
Fajny ma skina, A w tym odcinku chcę mówić takim bardzo, takim słodziutkim, takim malutkim, właśnie takim głośkiem i będziemy trollować, bo jestem a, z Afryki i chcę wodę. Lubię jest. Mogę stąd pójść, tam jest jakiś ktoś, a ja dziewczyny chciałam. <sighs>
Dzieci.
Teraz walić.
Siema.
Hej.
Co tam u ciebie? Jak ci życie mija?
No u mnie dobrze, a u ciebie?
Spoko, wszystko spoko.
Okej.
I co? I fajnie się gra w Roblox?
Mm, no tak.
A ile ty masz lat?
A, <laughs> a ja mam jedenaście.
To ty tu uważaj, bo to są tacy wulgarni ludzie bardzo.
No właśnie wiem, już takich spotykałam.
No, to wiesz, bo tu ciężko na osoby będzie w twoim wieku. Znaczy są takie trzy chomiki, które są w twoim wieku.
Wiem. A, a ile ty masz lat?
siedemnaście, wiesz?
Aha, taki myślałam po głosie.
No, tylko po prostu ja jestem miła, tak.
No właśnie widzę. No, znaczy właśnie słyszę. O, tak powiem. O.
<laughs> Dobra, słońce, ja lecę niestety.
Okej. To pa.
Pa, pa.
Ale no.
Czym myślę from money and on bla bla. Co to za... Ona była bardzo miła, nawet mnie nazywała słońce. <clears throat> Słońce. <laughs> Słońcem. Ja może sobie serwer inny zmienię, może znowu jaki coś mogę tutaj? Nie. Dobra, rozumiem. Kicie? Nie. Polska? Tak. O. Ja po prostu zaraz zwariuję.
Tobie, mimo wszystkich twych wad, ja nie pozwolę.
Znowu to... Dobra, widzowie, ja sobie zmienię serwer, bo na tym serwerze, jak widać, już byłam tysiąc milionów razy. Pójdę sobie to... Jak to nie za... Jak to przecież czterdzieści siedem na pięćdziesiąt, no o co nam tu chodzi? Tutaj chociaż jakąś Polskę górą, którą nie tak się napisze. E, zobaczmy, Tina, ładne imię, Natala, ładne imię, Mi... Jak tu? Mika, Maja, ładne... Maja? Była na serwerze, gdzie jest Maja?
Przestań Jazie maltretować, to, to nie jest przyjemne. Będziesz wisiał zaraz.
E, boję się. Sprzedam... Co? Hmm, ja się widziałam.
Jaki?
Idę stąd.
Siema.
Idę stąd! <laughs> Proszę do jakiejś normalnej dziewczyny, która będzie mogła ze mną porozmawiać. Popatrzcie na...
Nie, jak?
Ja się znam.
Tak, bara, bara,
Okej.
Jakiś kogo to jest? Co to w ogóle? Ale ładnie ktoś tam, ale ładnie śpiewają. Ulala. Najlepsza fryzjera. Ach. Idę stąd. Niech mi. Idę stąd. Chcę normalny serwer. A S M R, widzowie.
Jajuśku, siemano kolano. Cześć. Nie słychać. Ona ma, ona, ona ma Robloxa, ale mega. No Sleep Queen. Hej.
Siema, co tam?
Wszystko git, a u ciebie?
Czemu masz tak, ile masz lat?
Ja mam jedenaście.
A, okej.
Czemu każdy się pyta o mój wiek?
A co tam u ciebie?
U mnie?
No.
U mnie dobrze, a u ciebie? Chcę ten monitor wziąć po prostu na potu...
Halo?
Halo?
Jak tam?
Dobrze.
To super.
A u ciebie?
Też dobrze.
Yy, okidoki.
No.
A co teraz robisz? Oprócz grania?
No nic.
Mhm, okej.
No.
Czemu w ogóle mam jako... A, bo to światło, myślałam, że jakieś mam brązowe włosy. Ale ja nie mam. Masz ładnego skina.
To co?
Masz ładnego skina.
No, dzięki, twoja też.
Dziękuję i proszę. Oj, dobra. Ale mam kilka ładnego skina.
Proszę.
Mm, bardzo. <laughs> Ja... Ym, ja nie wiem, czy kiedyś będę robić takiego czarno-białego, bo ja jestem taka na razie jeszcze taka, taka, taka <laughs> dziecięca. I lubię takie kolorki. I że jak można żyć po prostu bez kolorków? Dobra, ja tutaj mam Kuromi, <laughs> fioletowo-czarno-różowe, biało. No rozumiem, no trochę tu jest czarno-białe, no ale najważniejsze, że są jakieś...
sto siedemdziesiąt złotych, byłam w innym sklepie.
Rozumiem, ale są jakieś kolorki. Na przykład mikrofon mam tutaj naklejki. Mam tutaj obklejane naklejki. Telefon mam niebieski, kolorki. E, no, ale ładny skin. Najpierw miałam świecącą klawiaturę, ale teraz nie mam świecącej klawiatury, ale mam nadzieję, że to nic. Znaczy nawet nic nie widzicie. Nie widzicie, nie widzicie. Nie chcę jakąś żabą być. No co tam się w ogóle...
Ale co? Nie, Mila.
Jaka mila. Hmm. Ja się już widziała.
Siema.
Hej.
SuperWinka Smile.
Mhm.
Co ty mi siadasz na moje miejsce? No, on miał w ogóle skin dziewczęcy, a mówił takim głosem, no męskim i to takim starszym. Dobra, widzowie, może na tym już będziemy kończyć, więc subskrybujcie kanał, dajcie łapeczki w górę i widzimy się w następnym <laughs> odcinku, co ja w ogóle robię. Pa, pa!